Superkoktajl burak, pomarańcza, jabłko do smaku oraz kurkuma. Bardzo oryginalny smak. Burak. Działanie krwiotwórcze, reguluje ciśnienie krwi, barwnik betanina. Pomarańcza, witamina C, polifenole, olejek eteryczny, jabłko. Do smaku. Najważniejsze jest, aby jeść całe ze skórką. No i oczywiście kurkuma, która wspomaga pracę mózgu oraz działa antynowotworowo. Idealny suplement dwudziestego pierwszego wieku. Do obierania pomarańczy używam takiego wynalazku. Bardzo wygodne, polecam. Jeżeli chodzi o kurkumę, to nie tylko wspomaga pracę mózgu, przeciwdziała chorobie Alzheimera i problemom z pamięcią, ale coraz więcej badań jest wykonywanych nad jej właściwościami antynowotworowymi, szczególnie rak jelita grubego. Całość przygotowujemy w sokowirówce. Oczywiście w ten sposób pozbywamy się błonnika. No ale chodzi nam tu o koktajl, a nie o przecier czy masę. Akurat sokowirówka tutaj jest dosyć mocna i bierze całe kawałki owoców i warzyw naraz. Jeżeli chodzi o pomarańcze, to olejek eteryczny zapobiega depresji. A z ciekawości burak to też źródło tlenku azotu, który reguluje, wspomaga prawidłowe ciśnienie krwi. No i oczywiście właściwości krwiotwórcze, czerwone krwinki. Tutaj mamy już po gotowemu. Odciśnięty sok, ale nie tylko, ponieważ mamy mało tego soku, a potrzebujemy trochę więcej. Bierzemy tą całą papkę, która nam została w sokowirówce, zalewamy wodą, odstawiamy na jakiś czas i przystępujemy do mieszania składników. Sok, dzięki temu, że ma taką pokryweczkę, to zapobiega tym takim piankom, żeby się nie przedostały do, do napoju, i uzupełniamy tą wodą. Smak jest interesujący, wytrawny, troszeczkę gorzkawy z uwagi na kurkumę, ale jest to super koktajl, super składników. Naprawdę warto go często pić dla zdrowia, a tym bardziej jeżeli siedzimy na home office i mamy trochę mało ruchu.